Lądowania.
Już kręcisz to?
Już nie to na stronę mojego modelarza.
Nie mnie kręć, tylko sam go w dół.
A jak to jest?
No to tak nie będzie widać starego pole.
To jest moje modela tutaj? Co? No, która? Tam gdzie ty? No na mnie się. Co? Moja grupa.
To jest, tak nie będzie tego widać, jak to będzie daleko.
Tak?
No.
Chyba nie jestem do tego przekonany.
No leć już.
Ja chcę wiedzieć, jak to rozwalić. Ja to dałem nawet na opisie. Idę patrzeć, jak chomik rozbija samolot.
No już, przestań. Jak spadnie, to i tak nie ten.
Tu masz opie.
No cała prędkość.
No i już możemy iść do domu?
Nie. Ja tu mam, chłopie.
No bo żeś się kurwa wypiździł, stary, też pięknie. Podrzuć go i ten. Chuja widać, w tą stronę musisz.
O kurwa! Masz to na...
Stary!
Masz to?
Wow, chyba nie wiem.
No już kamieniami to rzucam.
Nie wiem, gdzie to jest, nawet nie widać tego. <laughs> Myślałem, że Gasilowskiemu przywieźć samochód, stary.
To by nawet 5 sekund nie było, się przeliczyłem. Wiatr, wiatr, wiatr.
Ja w wiadrach żeś tym skręcał, no nigdzie to jest.
Chodźmy na piwo lepiej, rzucamy.
Stary, ale nie wiem, gdzie to jest. No spoko, jest nisko, homon to. Dasz radę po tym drzewie tam wyjść.
Uruchom go jakoś.
Jest, znalazłem go.
Cały.
No i chyba najlepsze, co będzie w tym całym filmie, to będzie akcja ratunkowa. No, dymaj na drzewo. Zostaw sobie sprzęt na tym, na ławeczce.
Dać ci stopkę?
A ja wiesz, że ja nie wiem, czy ja to nakręciłem, stary?
Czy to nakręciłeś?
To czekaj na akcję ten.